Wiedzieć, dokąd zmierzać w życiu. Wiedzieć, co jest prawdą, a co jedynie złudzeniem. Wiedzieć, kogo pytać, komu zaufać, kto wskaże właściwą drogę, nie zmyli i nie skrzywdzi. Drodzy bracia i siostry, drodzy młodzi proszący dzisiaj o sakrament Ducha Świętego. Wielu z nas szuka odpowiedzi na pytania dotyczące najważniejszych spraw naszego życia. Szukamy ich tym usilniej, bo dostrzegamy zamęt, w jakim przyszło nam żyć, bo dostrzegamy kruchość naszego istnienia. I trzeba nam zadawać sobie te pytania i to w sposób bardzo świadomy, bo można żyć w świecie i nie wiedzieć, jakim on jest. Można być pogrążonym w ciemności i nie dostrzegać, jak wielka to ciemność. Można dryfować bez sensu i bez celu, jak statek rzucany falami i nawet tego nie zauważyć. Można brać udział w walce na śmierć i życie, w walce o własną duszę i nie zdawać sobie z tego sprawy. A zatem po co żyję? Żeby kochać i być szczęśliwym, ktoś odpowie. Żeby zrealizować swoje marzenia, powie inny. Żeby zrobić karierę i być sławnym youtuberem. Żeby założyć rodzinę i dobrze wychować dzieci. Żeby pomagać innym ludziom. Żeby mieć pieniądze i móc zwiedzać świat. Żeby dokonać jakiegoś odkrycia, które sprawi, że na zawsze zapisze się w pamięci ludzi. Może jeszcze ktoś w cichości swojego serca doda, żeby się zbawić. A co jest sensem ludzkiego życia? Jak to co? Miłość, szczęście, pieniądze, kariera, samorealizacja. Czy aby na pewno, czy na pewno są to te wartości, które nie przeminą, które przetrwają, chociażby cały nasz świat miał lec w gruzach, tak jak za naszą wschodnią granicą. Tak odpowiadamy sobie w duchu, nawet jeżeli wszystko inne zawiedzie, miłość na pewno przetrwa. Zaraz potem jednak nachodzi nas smutna refleksja. Tak to wszystko ładnie brzmi, ale przecież życie jest inne, jest brutalne i zdradzieckie. W życiu trzeba walczyć, trzeba umieć upomnieć się o swoje, torować sobie drogę łokciami, przebić się przez przeciwności, dostosować się do reguł gry. To normalne, że czasami trzeba kogoś oszukać, okraść, wykorzystać, skrzywdzić. No takie jest życie.
Tu nie ma miejsca na sentymenty, na miłość, na Boga. Nie, życie takie nie jest. To my je takim czynimy, nieludzkim i bezdusznym. Czynimy je takim, gdy próbujemy żyć na własną rękę, według własnych zasad i bez Boga. Ja nie potrzebuję Boga, powtarzają, a potrzebują coraz więcej kobiet i mężczyzn, coraz droższych aut i tytułów i nigdy nie będą syci. I czują się bardzo samotni, a po nocach płaczą lub piją. Ja nie potrzebuję Boga, tak mówią, a potrzebują tabletek na uspokojenie, aby normalnie żyć. Potrzebują proszków, aby przymknąć powieki. Z tęsknoty pozostała żądza, z miłości zaspokojenie, z polityki intryga, z siły gwałt, z autorytetu przymus, z techniki strach, z bogactwa duchowa nędza, z wiary ludowy obyczaj. Ja nie potrzebuję Boga, tak mówią. Moi drodzy, cały nasz rozchwiany i zagubiony świat dwudziestego pierwszego wieku, świat przepełniony samotnością, depresjami i zniewoleniami, woła o sens, woła i krzyczy o miłość, woła, krzyczy i żebrze o Boga. Drodzy młodzi, a tymczasem wy, jako chrześcijanie, którzy otrzymujecie dzisiaj dar Ducha Świętego, uświadamiacie sobie z nową mocą, że od chwili przyjęcia sakramentu chrztu nosicie wyryte na swoim sercu oblicze Jezusa Chrystusa Zbawiciela. To oblicze wyrył wtedy sam Duch Święty, a dzisiaj pragnie je odnawiać. I ten Duch Święty pragnie wam przypominać, że nieustannie w każdym aspekcie waszego życia macie upodabniać się do Chrystusa. Macie zatem patrzeć na świat Jego oczyma, myśleć i mówić tak jak On, kochać to, co On ukochał. Ten Duch Święty pragnie wam przypominać, że jesteście cenni w Bożych oczach, że Pan Bóg kocha was takimi, jakimi jesteście. Przed Nim naprawdę nie musicie udawać, nie musicie zakładać żadnych masek, żadnych fałszywych profili.
On kocha was od zawsze i na zawsze. Kocha nieodwołalnie i bezwarunkowo. Kocha także wtedy, gdy o Jego miłości zapominacie, gdy ją odrzucacie i depczecie. Ten Duch Święty pragnie wam przypominać, że potwierdzeniem autentycznych więzi z Panem Bogiem jest wasza szczera, osobista modlitwa, życie sakramentalne, regularne praktyki religijne. Jak bowiem dziecko każdego dnia potrzebuje i szuka kochających rodziców, tak człowiek chcący żyć w przyjaźni z Panem Bogiem codziennie szuka Jego obecności, miłości i prawdy. Wie bowiem, że bez trwania przy źródle szybko ogarną go przygnębienie, apatia, wątpliwości i zniechęcenie. Ten Duch Święty pragnie wam przypominać, że sprawdzianem dojrzałej więzi z Panem Bogiem jest wasza głęboka ufność, jaką w Nim pokładacie. A ta ufność wyraża się w posłuszeństwie wobec Pana Boga i w życiu według Jego zasad. Człowiek dojrzałej wiary jest bowiem przekonany, że Boże przykazania nie są jakimś ciężkim do udźwignięcia brzemieniem, ale są drogowskazami, naszą mądrością i siłą. To one są skrzydłami, które odrywają nas od tego wszystkiego, co nas ciągnie w dół, co nas niewoli, upokarza, niszczy i zabija. Ten Duch Święty pragnie wam przypominać, że człowiek żyjący w przyjaźni z Panem Bogiem potrafi przyjmować samego siebie i innych ludzi z miłością większą i dojrzalszą, aniżeli miłość jedynie ludzka czy emocjonalna. Z miłością, która trwa pomimo zranienia, a nawet zdrady, która jest cicha i cierpliwa, jest czysta, nie unosi się gniewem, nie zazdrości, nie pamięta złego, jest wierna i bezinteresowna. Drodzy młodzi, jako chrześcijanie nie musicie kierować najważniejszych życiowych pytań w próżnię, bez nadziei uzyskania jakiejkolwiek odpowiedzi. Naszą odpowiedzią jest Jezus Chrystus, a Duch Święty, którego dzisiaj obficie otrzymujecie, będzie wam o tym nieustannie przypominać. I On również pragnie, abyście tą prawdą dzielili się z innymi ludźmi. Tam, gdzie mieszkacie, uczycie się, pracujecie, wypoczywacie, w mediach społecznościowych, w których jesteście obecni. Myślę, że doskonale zdajecie sobie sprawę z tego, że za dużo was w świecie wirtualnym, a za mało was w świecie realnym.
Gdy zatem staracie się żyć Ewangelią, gdy wprowadzacie sprawiedliwość, pokój i radość, gdy przebaczacie, gdy angażujecie się na rzecz potrzebujących, gdy ufacie nawet wbrew ludzkiej nadziei, wtedy inni mogą zobaczyć Jezusa. Mogą przekonać się o tym, że On jest, zmartwychwstał, żyje i kocha w was, a poprzez was w swoim Kościele. Naprawdę nie potrzeba do tego żadnych spektakularnych akcji, nie potrzeba nigdzie daleko chodzić. Wystarczy oderwać nos od smartfona i rozejrzeć się wokół siebie. Wystarczy zatem, że zauważycie, ale naprawdę zauważycie twarze waszych rodziców, którzy często kosztem własnego zdrowia dla was się poświęcają. Troszczą się o to, aby niczego wam w życiu nie brakowało, abyście mieli lepiej niż oni. Wystarczy, że do nich podejdziecie i powiecie, że widzicie, rozumiecie, doceniacie, kochacie, przepraszacie. Wystarczy, że popatrzycie na swoje rodzeństwo, ale nie jak na jakichś intruzów czy ciało obce, ale jak jest naprawdę, jako na waszych najbliższych. Bo oni, szczególnie ci młodsi, potrzebują wiedzieć, że są dla was ważni, ważniejsi aniżeli TikToki, followersi, lajkowanie, że mogą na was liczyć, zwłaszcza gdyby coś złego działo się w ich życiu. Wystarczy, że dostrzeżecie wasze babcie i waszych dziadków, którzy ścigają was swoją modlitwą i swoją miłością i tęsknią za wami za każdym razem, gdy o nich zapominacie, gdy ich lekceważycie, bo tyle ważnych spraw do ogarnięcia w sieci. Ale pomyślcie, czy smartfon was wysłucha, gdy będziecie tego potrzebowali, czy przytuli was do serca, pogłaszcze po głowie i powie, że naprawdę wszystko się ułoży. Wystarczy, że podejdziecie do smutnej koleżanki albo kolegi z klasy, którzy często noszą w swoim sercu ból, którego nawet nie potrafią nazwać słowami. Wystarczy, że poświęcicie im trochę czasu, porozmawiacie z nimi, jeżeli trzeba, poprosicie o pomoc kompetentnych dorosłych. Dobrze wiecie, że taki ból długo noszony w sercu może prowadzić do rzeczy strasznych.
Drodzy młodzi, niech Duch Święty dodaje wam odwagi, abyście nie wstydzili się waszej wiary, abyście byli aniołami Bożej dobroci wobec waszych najbliższych, tych wszystkich, którzy się źle mają, wobec waszych koleżanek i kolegów, którzy być może gdzieś zagubili drogę do Jezusa. Niech Duch Boży roz, rozpala was swoją miłością, abyście świadczyli o Chrystusie, który kocha nas do szaleństwa krzyża, o Chrystusie, który jest odpowiedzią na każde, nawet najtrudniejsze pytanie naszego życia. Bo to On jest drogą, która nieomylnie prowadzi do celu. On jest prawdą, która nie zmyli. On jest miłością, która nasyci i nigdy się nie skończy. Amen.